I mam nadzieję, że teraz bez żadnej przeróbki. Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony ja, tytmati, ostatni Saiyan w Minecrafcie, a oto kolejny odcinek z Minecraft Extra. Tak, jesteśmy w takim sobie pokoiku, którego kończyłem na live, jest pod pewną rzecz, jest ich tutaj 7 kolumn. No, dowiecie się, do czego to może służyć, no chyba że już zgadliście w komentarzach pod ostatnim odcinkiem. Mam nadzieję, że ostatni odcinek wam się spodobał. Tutaj macie, ile było łapek w górę podczas tego odcinka. Mam nadzieję, że wbiliście ten cel, który wam mówiłem. A teraz zaryzykować czy nie ryzykować? A zaryzykuję, zostawcie 1500 łapek w górę, a ukaże się kolejny odcinek z Ekstry. Wiecie co, mam taki mały plan, bo tutaj niedaleko mnie jest basen. Jest basen. I tutaj zamkniemy sobie to. Jest basen, ale ten basen jest w takim stanie surowym. Tutaj wziąłem piasku troszeczkę od Tolmaja i pójdę sobie troszkę tak jakby... Zrobimy taką mini plażę tutaj. Zrobimy mini plażę i potem może pójdę po parę osób. O, później na pewno. No tak tutaj jak jest ten gras, to tak to no, nie za ładnie to wygląda. A jak będzie tutaj piasek, to będzie to tak inaczej wyglądać. O jeny, tutaj woda się wylewa. Wow, dobra. Także tutaj szybko, tutaj tak wykopiemy, zrobimy taki mały teren. Ogółem napiszcie basen, tak, napiszcie komentarz basen, a ja wam zaserduszkuję, bo teraz jest ta nagła fala znów upałów, więc pamiętajcie o tym, żeby się jak najbardziej chłodzić, moi drodzy, i pić dużo wody, tak, pić dużo wody. Oraz też na przykład jeść, jak tutaj ja mam w ekwipunku arbuzy. Arbuzy zawierają dużą ilość wody, więc też polecam je jeść. Ale dobra, nie gadajmy o jedzeniu, zabierzmy się do roboty. Dobra, tutaj wezmę, postawię troszkę piasku. W sumie to dalej nie wiem, ale chyba pójdę po jakąś pomoc. Najpierw chyba pójdę po Vivi, bo Vivi się na tym troszkę zna. Może mi doradzi, co jeszcze tutaj takiego dodać. No nie mów też, że zabraknie mi piasku. Kurde, 3 piasku mi zabrakło. A to czekajcie, zrobimy taki miszmasz. Raz, dwa, trzy, cztery. A stąd weźmiemy, zalepimy to dyrtem, a tu postawimy piasek. O! No, nawet to wygląda, nie powiem. Ale wiecie co, pójdę po Vivi. Mam nadzieję, że ktoś z Vivi tam jest. Tutaj widzę u Jolo jakaś impreza. A to może później tam podejdę. Idziemy do Vivi na wycieczkę. Może zabierze Angela wteczkę.
Że nie czuję, co rymuję. O nie.
Siema!
Cześć.
Cześć.
Cześć Amorek, cześć Vivi.
Hej.
A tam... Kto tam jest? O nie, nie mów to, że to ona znów.
Tak.
Słyszałam to!
Nie,
Nikt mnie nie lubi tutaj. Dobry.
wcale nie bijesz Angela kijkiem i nie mieszka teraz z Dagonem.
Angel musi pilnować Dagona, przepraszam bardzo.
Właśnie, gdzie wyście ostatnio byli przez 2 tygodnie? Musiałem się Jolo zajmować. Brzmi... O.
Oj, no weź przestań, Jolo jest urocza.
Ta, no, odezwała się przyszywana mama.
No właśnie.
No. Nie jestem jej maką.
Maką?
Maką?
Mako?
Matką, powiedziałam matką.
Nie, maką.
Maką.
Mako.
Naprawdę?
Tak.
Jezus Maria. Już nawet mówić nie potrafię.
Ogółem jak już... Ogółem jak tu już jesteście, to jaki chcecie komentarz?
Maką.
Skok z dachu.
Maką, maką!
Nie!
O, Mako, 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 komentarz Mako, a ja wam zostawię serduszko.
Nie.
Okej, bo ogółem to potrzebuję waszej pomocy. Vivi, nie płacz.
Przez to słońce wszystko.
No, trochę daje to słońce.
Grzała się biedna.
Tak, no tak, dokładnie tak. Och, jak gorąco, chyba konam.
Ta jeszcze w długich, wszyscy w długich chodzi, ta, no ładnie.
No i dobrze, no.
Ogółem
A to w ogóle na czarno, więc ma gorzej.
Weź komandosie.
przypominam, że ty z nim płynęłaś.
Dobra, cicho, okej? Co było, to było, tak? Nie wnikajmy w to.
Dobra, czy ktoś jeszcze może, wiesz, że gdzieś jest w okolicy może ktoś?
Gangsterek?
To możemy po drodze.
Albo Zeus, bo Zeus też tu mieszka niedaleko.
O. No to chodźmy do Zeusa, zobaczymy, co tam Zeus robi.
Yep.
Może nam pomoże w tym, bo potrzebuję waszej pomocy ogółem.
A do czego?
Dowiesz się, dowiecie się.
No właśnie.
Halo, puk, puk.
No to prosisz o pomoc, a nie mówisz do czego?
Puk, puk.
Jajca!
Co, o, cześć Zeus. O kurde.
Ej, Zeus!
Ej, co tu się, what the hell, co tu się dzieje?
Jo.
Gang guzików.
O.
Ho, ho!
A, to wiem kto, wiem kto.
Już mam tyle guzików.
Ale czemu tu masz tylko jedno łóżko? To w końcu Lux z tobą nie mieszka?
Mieszka, tylko powiedziałem, że to źle i teraz mieszka
No guziki.
Guziki.
o tu.
Guziki wyglądają trochę jak takie pryszcze na tym drewnie, nie?
Jak to tu, gdzie?
Tu. Tu śpi.
Pryszcze na drewnie, pryszcze na drewnie.
Czemu ona... Dziewczyny, możecie mi
Tak?
Tak?
wytłumaczyć, dlaczego dziewczyna wygonił dziewczynę Zeus tutaj pod grill?
Ja ją nie wygoniłem, ja ją prosiłem, żeby wróciła.
Do kuchni!
O.
Ona sama uciekła do tu.
<laughs> Do kuchni?
Okej.
Właśnie.
Nawet ją prosiłem, żeby tego nie robiła, to nawet moja wina.
Zeus, jak tu jesteś, Zeus, to jaki chcesz komentarz?
Gang guzika zaatakował mnie.
Gang guzika zaatakował mnie, a ja wam z Zeusem przypniemy serduszko. Dobra, Zeus, zostaw te guziki, bo mi jest potrzebna twoja pomoc.
No jaka?
Dowiesz się w swoim czasie, chodźmy po gangsterka.
No i widzisz, Zeus nam też nie chciał powiedzieć. Niby prosi o pomoc, a nie wiemy w ogóle w czym pomóc.
Co to za niespodzianka?
Aha, przypominam, że wzięłaś pomoc, żeby obudzić Dagona. Jolone.
Dobra, dobra, no ale... No. Ale mógłbyś powiedzieć.
No.
Powiem wam w swoim czasie.
No to powiedz teraz.
Nie.
Tak, powiedz.
No co ci szkodzi, no?
Powiedz nie...
Idziemy do gangsterka. Dowiesz się później,
No weź powiedz.
Powiedz!
Powiem, o już powiedziałem, dziękuję.
No nie, ale masz powiedzieć bardziej.
Powiem bardziej, o.
Wysil się bardziej.
Powiedz wyraźniej.
Powiedz bardziej. Aha. Dobra, Agata, obrażamy się, uciekamy,
Nie powiedziałeś bardziej.
No chodź tu, Vivi, chodźcie, chodźcie tu.
idziemy sobie. No.
No nie obrażamy się. Dobra, teraz pytanie, gdzie jest gangsterek?
Nie wiem, on tu gdzieś, on tu mieszkał i...
Halo?
Ła.
Tutaj mam marchewki, portul.
Bo to tak, takie małe to mieszkanko.
Co on tu ma? Magazyn.
Przytulne.
Dlaczego nie dokarmić
Proszę wyjść!
A, siema.
gangsterka?
O! O!
Skąd?
O!
Vivi, dlaczego nie można dokarmić
Co? Co? Czego?
Zaraz, zaraz, ja się...
gangsterka?
Czekaj, bo tam
Gangsterek.
Nie karmić gangstera, a ja nakarmię.
ktoś... Ktoś tam schodził, czy mi się zdawało? O, jedzenie.
Nakarmiłam! Wziął ode mnie!
Boże święty, gangsterek, czemu się tutaj zaszyłeś?
No nie jest zatruty!
Ale, a czemu nie?
Jej.
Jezu.
No nie chciał, idę sobie.
Ogółem to cześć gangsterek, ja się od tamtego czasu cię nie widziałem.
No, cześć, no cześć. No, w sumie.
Gdzie żeś ty był? Co ty żeś się zaszył tutaj?
A czemu nie?
O,
Taka troszeczkę taka nora.
Taka fajniutka.
tam.
A strzały w głowie kiedyś miałaś?
Ja uciekam, on mi grozi.
Okej.
Nie.
Vivi, przepraszam cię bardzo. Nie bałaś się Dagona, boisz się człowieka z łukiem?
A dostał...
Z ją.
Na poprzedniej ekstrze miałem lepszy łuk.
A? Zeus, co ty robisz?
Nie wiem.
Ja też chcę.
Ej! Ej, co wy co jest?
Boże święty, z kim ja tu żyję?
Wam się nudzi?
Jest jakaś ścieżka rozgrzeszenia, czy
Możesz mi zostawić moje jagódki?
Pewnie nie.
co?
To są te takie... Jak na rozżarzonych węglach się chodzi i w ogóle.
Ścieżka zdrowia to jest.
Są jagody i to są moje jagody.
Oj, przepraszam.
O, Boże święty, gangsterek, jak tutaj już jesteś, to jaki chcesz komentarz?
Nowe.
Zostawić mi jagody.
Zostawcie mi jagody, a ja wam przypnę serduszko. A ogółem masz czas?
Zjem ziemniaczka.
Gumi jagody, co?
Masz czas?
No mam w sumie.
Bo potrzebuję pomocy w jednej rzeczy, ale musimy jeszcze poszukać trochę ludziów.
Aha, ale w jakiej?
No
Dowiesz się
O,
i widzisz, nam też nie
później.
No!
tunel!
Ale co?
chce w ogóle powiedzieć, o co chodzi.
Dowiecie się później.
Jaki?
Jeszcze raz, nie wiem, będzie więzić czy coś, nie? I tak naprawdę nas zgarnie w jedno miejsce.
Chodźcie. A czy ja jestem zły, Vivi?
Tak.
Bo nie chcesz mi powiedzieć, o co chodzi.
Zależy, nie?
No i dobrze, dowiecie się w swoim czasie.
No nie, no powiedz!
Wiecie co, jest impreza.
Gadaj.
Jest impreza u Jolo, więc może chodźmy na chwilę.
I mnie nie zaprosiła?
Ta, wbijamy się na krzywy ryj na imprezę. Dobry pomysł.
Idziemy się na imprezę do Jolo.
Dobra, ja tam wbijam do niej na chatę.
Buta wjeżdżam.
No tak, i będzie potem, mamo, bo babcia mnie bije.
Nie! Nie jestem jej matką, ała!
Czekam.
Szybko, idziemy się wbić tam. Jezu, czemu jest tylko... Zaraz.
A ja się pytam, czego tu nie ma nigdzie mostu.
A jestem balon.
O. Ja sobie wykopałem jedną kratkę w dół, żeby móc sobie pływać.
No, jak zbudujesz, to będzie.
Pewnie przez to, że też im nie chciałaś powiedzieć. Mają ci pomóc.
Właśnie.
To dla ciebie nie zbudowali tego mostu.
Nie powiedział... Kazałeś komuś zrobić most, ale nie powiedziałeś im, że mają zrobić most, więc nie wiem, kupę zrobili.
Ta. Ta, jasne.
To jest.
Dokładnie, tak było.
Dobra, dobra, czekajcie. Zaraz jak zwykle już płyn do drzwi.
Gdzie w ogóle mieszka Jolo?
Ej!
A, tutaj.
Puk, puk! Halo!
Buta z buta wjeżdżam.
Siema, to jest napad.
Siema!
Siema!
Tak naprawdę to nie.
Hejo!
Okej.
Hej.
Co tu się dzieje?
Co tutaj tyle ludu? Gdzie jest Jolo?
Impreza! Nie.
Gdzie jest Jolo?
A jak fioletowo.
Co zrobiłeś, Jolo?
Jolo!
Gdzie jest Jolo?
A.
Upiła się i znikła.
Urządziliście imprezę w
O.
Chowała się.
domu Jolo bez Jolo?
Tak.
Tak.
Pomysłowo.
Okej.
No może to impreza niespodzianka.
Okej, dobry plan. A co tam jest na dole?
Okay.
O
Mordor.
Może jest u góry.
niebieskie. O, żółte.
Nie ma jej.
O.
No, to możliwe, że znów się
Klopa.
Nic.
schowało mnie w domu.
Ło, kurczaczki.
Jak zwykle. No cześć w ogóle Polska Mafia, cześć Olcia Pro, cześć Sylwina, cześć Thunderak.
Siema!
Cześć. Jak mnie ominął?
No siema, siema wszystkim.
Ale kogo?
Co to robi kolejny wilk?
Ty, mnie też nie przywitał teraz, nie?
Spojrzał. Właśnie, nie?
Nie, ja się chyba obrażę, to nie idę na...
Vivi?
Nie, nie, zero szacunku, nie?
Vivi, ale z tobą się już chyba wcześniej witali.
No właśnie.
Różowa, nie obrażaj się. Co ty robisz?
Ogółem impreza Jolo, jaki chcecie komentarz?
Impreza!
Wchodzę go.
Różowa, nie obrażaj się.
Impreza, a ja wam z nimi przypnę serduszka, wy co żeście...
Co się dzieje?
Powąchałyśmy tulipana.
Ej, ktoś im dał te tajemnicze potrawki czy coś?
Nie.
Dobra, chodźcie ze mną wszyscy, a nie będziecie się śmiać do jakiegoś...
Okej, chodźcie.
O Boże,
Patrz, Vivi, Vivi, Vivi.
Idziemy.
popłakałam się.
Patrz na ziemniaka, patrz na ziemniaka, idź za ziemniakiem, idź za ziemniakiem.
Chodźcie, chodźcie na chwilę, chodźcie na chwilę.
Basen!
Chcesz jeszcze mi?
Co nie basen.
To za bombę!
Zeus, chodź!
Patrz, on ma ziemniaka.
Trzeba było tutaj.
Chodźcie za ziemniakiem.
Bo ogółem to jeszcze jest noc, więc trzeba by było tu zrobić jakąś parasolkę.
Parasolkę, w sensie co?
A...
No to łóżka i patyk.
No parasolkę.
Ale powiesz nam w końcu, o co chodzi z tym twoim tym?
Nie stać mnie.
Zrobimy parasolkę, to wtedy się wam powiem.
A ja nic nie wziąłem z
Ja coś czuję,
Okej, dodałem ci wełna i
domu, to tak
że on nie powie,
patyki.
średnio, więc
nie?
No to wiecie co, ja mam trochę wełny przy sobie.
wiesz.
A ja nie.
Ja wiem, co on chce.
A ja mam...
O, rusztowanie Masz.
Rusztowanie.
Ale mi jest potrzebne drewno.
O, daj.
Wygląda jak krzesełko.
To nie? Takie
A wam to się nudzi?
Trochę.
Daj.
To ja też.
Czekajcie, ja mam pomysł. Dajcie to, dajcie to.
Mam.
Ale trzeba zrobić parasolkę, potrzebne jest drewno.
to, oddaj to,
Obeczka.
Dobra,
A ja nie mam.
Oddaj to.
Daj rusztowanie.
może Natek coś ma.
Oddaj to.
Och, za tobą.
Natek, ogółem jak oglądasz ten, to pożyczam od ciebie drewno, nie bij.
O, tu.
Zupa z Vivi, zupa z Vivi.
O, jest drewno.
Zupa z Vivi, zupa z Vivi.
Ale daj mi trochę tylko. Daj mi trochę, trzeba zrobić troszkę płotków.
Rybka.
O, są płotki.
Będę smaczna.
O. O, to możesz dać, daj mi te płotki.
Dodajcie cebulę.
Dwa. A, te dwa płotki to tak. Co wy robicie?
Nic?
Mam jeszcze jedną.
A. Boże święty.
Siema.
Jezu, a gangsterek już się ten... Czy możecie mi pomóc z tym, a nie będziecie się bawić w zupkę?
Co?
No.
Mam jedno, hop.
Co trzeba pomóc?
O, dobra. A zaraz się dowiecie. Dobra.
A ja mam bardzo dużo wełny ogólnie u siebie, także mogę przynieść trochę.
Bo ty wymagasz, żeby pomóc, nie mówisz w czym.
Ja też mam.
Vivi, jakby włożyć Matiego do tej zupki,
Ale to potrzebujesz
Co?
to byłaby zupka
Agu.
A.
Nitki
chińska.
Akeneki, akeneki, akeneki.
potrzebujesz.
Ringu, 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 ringu.
O nie, on już znów ringu, ringu, nie!
Nie.
Nie, nieważne.
O co chodzi?
Ała!
No idę po nicie.
Ale fajny
Idę.
Nie nicie, tylko nici.
Ja na live zapotrzebowaniem.
Boże.
Panie psie.
Nicie nie.
Dobra, zrobię jeszcze trochę wełny.
To ja idę po wełnę do siebie.
Ale ja mam białą, zrobimy białą parasolkę, potem się podmieni.
No ale kolorowa byłaby ładniejsza, taka tęczowa.
Ale na razie będzie biała. I dobra, jak to trzeba położyć po prostu tak?
Ale tęczowa byłaby ładniejsza.
W sumie nie wiem. O, no jest. Widzisz, i teraz musisz tak.
Aha.
I teraz wełna.
Ale to musisz jeszcze na rogach, jak chcesz.
Cześć, patrz.
Tak.
Wiesz, jak to możesz zrobić? Patrz, a nie jeśli robisz... A nie, bo ja myślałam, że ty z łóżek robisz, dobra.
Vivi, ale z ciebie zupka chińska.
No to zupka
Ale to teraz to źle wygląda. Musisz jeszcze na rogi położyć.
A jaka?
No właśnie wiem, właśnie kładę.
Nie, nie, pomidorowa.
Dajcie mi chwilę.
To kładź.
O,
Albo ziemniakowa.
Daj mi
A.
o.
Możecie siedzieć cicho? Jak człowiek tu pracuje.
Pomóc ci, ja ci mogę pomóc, Mati, w czym ci pomóc?
Nie dajesz?
No parasolkę trzeba zrobić.
Wiesz co? Połóż tu.
Ej, to może, czekaj, może zamiast to sobie po prostu weź na
Teraz.
Hopla!
rusztowanie.
O, super. Tylko że chyba ja tu nitki nie położyłem.
Pomocy, <laughs> utknąłem.
O.
To idzie.
O, Zeus już!
Ugotował się.
Tak się przemyca ludzi w Minecrafcie.
Ta.
O!
Za dużo zup Zeus.
Dobra, jak tu trzeba zrobić? Na razie chyba taką parasolkę zostawimy, bo tutaj chyba trzeba by było śniegu.
Ej, kto mi zabrał moje rusztowanie?
No dobra.
Po co ci śnieg z lato?
I dobra, i chodźmy, gdzie jest u kogoś dużo miejsca? No dobra, chodźmy do Jolo.
Okej, chodźmy do Jolo. Nie ma Jolo, więc będziemy korzystać z jej
Idziemy do Jolo, wbitka do Jolo.
Tak.
Także siądźcie sobie tutaj, gdzie fotel, ja wam powiem po co mi jesteście potrzebni.
Ja sobie usiądę.
No,
Do zrobienia.
aż se czepek założę.
No. No dobra, dobra. Zebrałem was tutaj, bo potrzebuję w jednej sprawie nam jesteście potrzebni.
Ale fajny kiteł.
Vivi, ja tu mówię.
Vivi, ziemniak.
Chciałbym wam powiedzieć, że mi jesteście potrzebni w jednej i to bardzo ważnej sprawie.
Okej.
Jakiej? Pewnie znowu chodzi o Dagona, tak? Coś zrobił, nie wiem, Jolo coś zrobiła, że jej nie ma, nie wiem.
Nie. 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 Przebierzcie się.
To może smocze kule, smocze
Nie, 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 nie. Przebierzcie się w stroje kąpielowe.
A nie mam.
Mi z mokrego podkoszulka robimy, dziewczyny!
Nie. Po prostu idziemy na basen.
Ale...
A ja nie mam stroju. Oj.
Ja też nie.
O.
Idę się przebrać.
Mam to, może być?
To może być. Dobra, ja to idę gdzieś się przebrać u Jolo. Na przykład.
To ja idę na górę. No, o ty!
Ja idę na górę.
Ja idę na
Nie, ja idę na górę.
To ja idę tutaj się przebiorę.
A ja idę
O tutaj, o kurde, co to jest?
Ja idę
Że wiecie co, ja się z wami widzę, jak już się przebiorę, także bum. Okej, już jestem tutaj troszkę przebrany i trochę mi zimno w stópki, bo Jolo tu położyła kamień. Zobaczę, jak tam reszta się przebrała. Zobaczcie, tędy to się szło na górę? Chyba tędy. Halo, halo. Halo, halo, dzień dobry.
Halo, halo.
Hej.
Dzień dobry.
Patrz w ogóle, jaki kozacki kwiatek ma Amorek.
Aha.
No.
Te hawaje.
O, Czemu ty masz moje gacie?
Ty masz moje.
Jakie gacie?
No, gangster ma takie same gacie jak ja. Lol. A w ogóle ogółem, o, ten, o, sześciopak, widzę, że to żeś ćwiczył. Tutaj widzę, polska mafia tu się brała, ty czemu w koszulce? Okej.
Mokrego podkoszulka.
Okej, tutaj widzę, że Sevilla i Tandrek chyba zamarzli. O, chyba tak. Gangsterek ukradł moje gacie, a ty czemu jesteś w zbroi?
Chyba ty.
Bo ja, wiesz, przy basenie się rozbiorę, żeby zimno mi nie było.
A co ty masz na plecach?
Co?
Czemu ty masz ogon?
Bo mam ogon?
Okej.
Drugi lufer. A wy, dziewczyny, też czemu jesteście w zbroi?
Ja się wstydzę.
A ja nie kupiłam
Ja też, ale mnie na zbroję nie stać.
Dobra, dobra, to chodźcie na ten basen.
No tu już jesteśmy, uwaga lama.
O,
Ogółem zapomniałem.
Leci! Wow.
Ale kto tu położył dirta? Ale trzeba, no, leżaczki zrobić.
Amorek! Jakie bikini!
Dobra, ja może nie skaczę, bo mi się ogonek zamoczy.
O co ci chodzi?
Co? Amorek, no pokaż się! O Boże święty!
Co jest?
Co ty, zakład przegrałeś?
Ej, zgubił górę, szukamy!
Ej, zgubił.
Ale dziewczyny, halo, ale dziewczyny w zbrojach się nie pływa.
O, no dobra.
Wieją.
Bardzo wieją.
Ja nie będę wskakiwać do basenu, bo mi
Na górę.
Ulala.
się ogonek zamoczy.
A ja mam czepek tylko.
Wy byliście w tym samym sklepie?
Może...
Możliwe.
Okej.
O, mafia. Grrr.
Dobra, korzystając z tego, że i tak tutaj jesteśmy, to możemy się dzisiaj tak pochillować, bo...
O, Zeus!
Jej!
Grrr.
O.
Wakacje!
W końcu wakacje na bombę, tak, także wiecie co, moi drodzy,
Na bombę!
Idę się topić.
pamiętajcie o tym podczas wakacji, żeby dbać o swoje zdrowie, żebyście pili dużo wody, bo nie wiadomo, kiedy znów upały mogą nadejść, ale także...
Ja nie wejdę, bo tu...
Bibi, co ty robisz?
Boże, Vivi, co ty robisz?
Ogon mi się zamoczy, ja tam nie wejdę.
Ona szuka
Oraz także pamiętajcie o tym, żeby uważać nad wodą, żebyście nie skakali tam, gdzie nie trzeba, oraz żebyście też no, uważali na siebie nad wodą, nad basenem.
Tak, nigdy nie skakać do nieznanej wody. Wpierw się dowiedzieć, jak się nazywa, a potem leci.
Tak.
Myślicie, że Fame to się na dobre oceny wali?
Leżę.
Tak, ale nie, tak na serio
Ej, ja pływać nie umiem, ratunku.
to uważajcie na siebie podczas wakacji. No i co?
Gul, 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 gul.
My będziemy tutaj teraz tak wypoczywać nad tym basenem. Ze mną była tutaj taka mała ekipka.
Hi!
I dziewczyny ze
Mała ekipka.
Hej.
Słonecznego Patrolu.
Duszę się.
Pamela! Jestem Pamela!
Siema!
Także ja się z wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko i cześć.
Umiem pływać.
Bye!
Tak.
Cześć!